Rozmawiam ze Zbigniewem Grondysem, organizatorem, a jednocześnie prezesem BBRC.
Turniej odbywa się już któryś raz z rzędu, ma tradycję pięcioletnią tak naprawdę. To jest kolejny turniej. W tym roku uczestniczy w nim 5 zespołów. I to są szkoły, które chciały uczestniczyć, to są też szkoły, które z nami współpracujemy. Plusem jest to, że w tej chwili gra szkoła, która ma klasę o profilu rugby, czyli gimnazjum numer 41. I tu mogą ogrywać się zawodnicy, którzy na co dzień w szkole uczą się rugby, a dzisiaj mogą te swoje umiejętności pokazać na boisku.
Jakie szkoły zaliczają się do pretendentów w tym turnieju?
No tutaj niekwestionowanym liderem będzie teraz Ozorków, gimnazjum numer 5 z Ozorkowa, gdzie chłopcy grają od klasy podstawowej generalnie w rugby. No i widać tutaj ich przewagę po prostu umiejętności w samym organizowaniu gry w rugby, tak, ale oni też na co dzień grają w klubach, więc po prostu no tu widać, że oni po prostu wygrają ten turniej w cuglach. Ja robię to taki po to, żeby zachęcać dzieci do grania w rugby. Rugby tak na pewno nie jest dobrym pomysłem dla zawodników, którzy grają w rugby, ale na pewno jest super pomysłem po to, żeby promować to rugby tak. Chociażby tydzień temu tutaj na tej hali było 14 szkół podstawowych, grało w rugby tak. Nie wiem, ile z tych dzieciaków będzie kiedyś grało w rugby, ale to jest po prostu pokazywanie dzieciakom tego sportu. Tutaj w gimnazjach tak naprawdę klub nasz może szkolić dzieci i młodzież dzięki tym gimnazjalnym ligom rugby tak. My nie mamy jeszcze na razie w tej chwili piramidy od podstawówki, mamy piramidę od gimnazjum i tutaj właśnie w takich turniejach my zdobywamy zawodników do naszego klubu. Może ich jakość nie jest wysoka, jeżeli chodzi o sport rugby, ale już coraz ich więcej będzie grało, gra teraz w kadrze wojewódzkiej, będzie grało w kadrze Polski. Natomiast mówię, no to jest promocja sportu, pokazywanie nauczycielom, pokazywanie uczniom. Naszą kontynuacją tego sportu jest to, że te dzieciaki zapraszamy na treningi rugby do klubów, czy do siebie do klubu, czy na Górniczą, ale też robimy zawsze taki turniej wakacyjny, gdzie te dzieciaki mogą słuchać już rugby na kontakcie. Ale mówię, trzeba coś pokazać na początek. My nie mamy tradycji rugbowej takiej, że od razu możemy grać na kontakcie. Pokazujemy to przez tagi, a potem to jest kolejny, to jest jakby pierwszy element wprowadzania w rugby.
Co oprócz rugby tag w najbliższym czasie BBRC będzie robiło?
No w najbliższym czasie mamy rekrutację do klasy gimnazjum numer 41 sportowej. W najbliższym czasie tak naprawdę turnieje dzieci i młodzieży. W tej chwili nasz klub skupił się na szkoleniu dzieci i młodzieży, bo to jest przyszłość. I 27 maja robimy tutaj turniej w Łodzi, mini rugby Raban, już druga edycja. I z takich imprez jeszcze na wakacje, bo właśnie organizujemy ten turniej wakacyjny, gdzie zapraszamy wszystkie szkoły podstawowe, te, które współpracujemy, i tam dzieci już mogą spróbować rugby na kontakcie i rugby tak, kto jak się czuje, tak może grać.
Cieszę się niezmiernie, bo rzeczywiście te pierwsze spotkania, tak jak wspomniałeś, pokazały, że będziemy się liczyć w walce o pierwsze miejsce, ale szczerze mówiąc w tych wszystkich grupach młodzieżowych zawsze coś może się przytrafić. Ta forma niby jest stabilna, ale wystarczy, że kilku zawodników zachoruje i po prostu robi się problem. Ale cieszę się niezmiernie, że w dniu dzisiejszym potwierdziliśmy po prostu to, że chłopcy potrafią grać. Zwyciężyliśmy we wszystkich spotkaniach w dniu dzisiejszym, we wszystkich spotkaniach w poprzedniej rundzie i rzeczywiście odnieśliśmy zwycięstwo w całej lidze. Cieszę się niezmiernie.
Można by było się zapytać, jak to się robi w Ozorkowie, że ma się takie efekty.
<laughs> To cóż, jak to się robi w Ozorkowie? Ja myślę, że po prostu sprawa polega na tym, żeby człowiek potrafił trafić do młodzieży, przekazać im swoje widzenie rywalizacji sportowej, swoje widzenie tego, że po prostu rzeczywiście uprawiając sport można osiągnąć sporo, można dowartościować się, można po prostu poprzez uprawianie sportu, poprzez uprawianie rugby, można po prostu też zaprezentować siebie, swoją osobę i zaprezentować drużynę właśnie. I wydaje mi się, że to jest sedno, tak? Poza tym w tym momencie nie jest najważniejsze, ja zawsze tłumaczę zawodnikom, nie jest najważniejsze zwycięstwo, ale jest najważniejsze to, żeby po prostu ekipa potrafiła rywalizować, potrafiła ze sobą grać i ten wynik powinien przyjść.
Kto wygra mecz?